Cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie z naszego ogrodu, a tak naprawdę z miejsca, w którym najczęściej ostatnio spędzamy czas, w którym lubimy się relaksować przy porannej kawie albo przy lampce dobrego wina wieczorem. Dzisiaj pokażę Wam troszeczkę mm, moich ulubionych miejsc w ogrodzie, nasze oczko, trochę zieleni, trochę kwiatów, ale chciałabym się dzisiaj skupić też na właśnie naszym ulubionym miejscu do spędzania wolnego czasu, jakim jest e, tak zwany namiot. Ja na to tak mówię, ale poprawnie dajcie mi znać, jak to się nazywa. To jest po prostu taki podest, gdzie mamy meble ogrodowe, trochę ozdób i fajny, biały namiot, żeby nam na głowę nie padało. Wiem, że wiele z Was było zainteresowane tych tema- tym tematem, dlatego jeżeli chcecie więcej tego typu filmów z naszego ogrodu, chcecie zobaczyć więcej rzeczy, to koniecznie napiszcie na dole, a myślę, że taka seria ogrodowa e, mogłaby fajnie tutaj na kanale raz na jakiś czas się pojawiać. Dobra, więc zapraszam Was pod nasz namiot. Po małej konsultacji z Krzyśkiem i z mamą stwierdziliśmy, że to jest pawilon ogrodowy, więc tak będziemy mówić, no bo wiecie, namiot trochę nie pasuje, więc pawilon ogrodowy. Nam bardzo zależało na wygodnych meblach przede wszystkim, żebyśmy mogli sobie fajnie się zrelaksować, żeby były wygodne poduszki, żeby był to zestaw przede wszystkim modułowy, żebyśmy mogli go ustawić i złożyć tak, jak najbardziej będzie nam odpowiadać. Także za chwilę pokażę Wam meble, które są niezwykle wygodne, yy, piękne i jak już, słuchajcie, zasiądzie się w tym fotelu, to nie ma się ochoty po prostu wstawać.
Life is a winding road, no telling where it goes.
Zastanawiałam się, od czego zacząć, ale stwierdziłam, że chyba najlepiej będzie zacząć właśnie od e, naszych mebli, eleganckich mebli e, Ernot. Są to oczywiście meble ogrodowe, m, modułowe, wygodne, e, eleganckie i bardzo, bardzo cechuje je właśnie funkcjonalność. E, I na tym, tak jak Wam mówiłam wcześniej, bardzo, ale to bardzo nam e, zależało. E, mają wygodny fotel, naprawdę. Tak jak Wam wspominałam przed chwilką, jak się już siądzie, to nie chce się wstawać. E, mamy w zestawie też piękny stolik, zobaczcie, z takim szklanym blatem. E, no i wiecie, no ten, ten zestaw naprawdę e, zapewni Wam fajną wygodę i odpoczynek. Ja zawsze uważam, że w takie rzeczy fajnie jest zainwestować, bo takie meble ogrodowe na pewno posłużą nam na lata. My wybraliśmy kolor szary, bardzo chcieliśmy kolor szary. Wcześniej mieliśmy taki ciemnobrązowy, natomiast w tym roku wiedziałam, że meble muszą być szare, wręcz takie antracytowe. I zobaczcie, zestaw nasz tutaj składa się z tego pięknego fotela. Mamy też fajną taką, fajny taki narożnik, kanapę i piękny stolik ze szklanym blatem. Już Wam pokazuję, jak to wszystko pięknie wygląda. Dodatkowo poduszki są niezwykle przytulne, mięciutkie, wygodne i co jest fajne, to to, że mają biały kolor. Niektórzy mogą stwierdzić, że a, biały kolor szybko się będzie brudzić, natomiast słuchajcie, co jest fajne, nie wypłowieją na pewno od słońca. Wcześniej mieliśmy czarne poduszki i jak było słońce, no to nam wypłowiały, więc bardzo fajnie się zmywa, także z tym myślę też nie będzie problemu. Moi drodzy, jeżeli podobają Wam się te meble, no to słuchajcie, trafiła się taka okazja, a rzadko się zdarza, że na moje hasło, które wyświetli Wam się tutaj za chwilkę, oczywiście macie minus piętnaście procent zniżki, więc w naprawdę fajnej, promocyjnej cenie ten zestaw możecie sobie zakupić. Więcej szczegółów oczywiście macie w opisie, minus piętnaście procent. A my lecimy dalej, bo zapewne będzie dużo pytań również o dywan. Jeżeli chodzi o dywan, jest to dywan ze sklepu Teddy. Są to dywany zewnętrzne, które spokojnie mogą leżeć na słońcu, może na nie napadać deszcz i nic się z nimi nie stanie. I też tutaj stwierdziłyśmy z mamą, że fajnie będzie nam pasował biało-czarny. Szary z białym troszkę mógłby tutaj się zlać, natomiast ten czarno-biały fajnie tutaj podkreśla cały charakter. Przejdziemy też, słuchajcie, właśnie do pawilonu ogrodowego, bo o to było też bardzo, bardzo dużo pytań.
Jeśli chodzi o pawilon ogrodowy, on jest z Iska i w tym roku mieliśmy założony nowy, bo tamten już był po prostu wysłużony, więc fajnie się złożyło, że mamy nowy pawilon i mamy nowe meble i to jest naprawdę pięknie wszystko, wiecie, tak teraz nowiutko, e, bardzo ładnie to wygląda. Pokażę Wam jeszcze e, z daleka. Także ten pawilon jest z Iska, bo tak jak mówię, dużo, dużo pytań było o niego i my, słuchajcie, na jesień, na zimę zostawiamy sam stelaż, a ten namiot z góry po prostu zdejmujemy. E, oczywiście kwiaty, kwiaty, które zawsze tutaj mamy e, i najlepiej się jednak sprawdzają tutaj, są przepiękne i wydaje mi się, że robią tutaj robotę, więc są różowe i białe i pięknie tutaj wyglądają. Oczywiście musi się tu dziać, więc mamy przepiękne kolejne kwiaty w odcieniu białym i mamy też fajny lampion również ze sklepu Teddy, który naprawdę, uwierzcie mi, robi tutaj wieczorami mega klimacik. Kwiaty, kwiaty, wszędzie kwiaty. Tutaj mamy stoliczek, który też jest odmalowany, bo wcześniej miał zupełnie inny kolor. Są też oczywiście lampiony. Jest kwiatek. Słuchajcie, tutaj też mamy coś takiego bardzo fajnego, pomysłowego. Są to takie słoiczki. No i to jest po prostu lampion. Zobaczcie, tutaj mamy włożone tea lighty i też powiem Wam, że robi to naprawdę fajny klimat. Oczywiście wszędzie lampki, żeby wieczorem był ten klimat, bo na tym nam bardzo, bardzo zależy. Tutaj mamy też taki stolik. Na stoliku oczywiście jest tutaj, zobaczcie, kaktus. Tak, tak, tam coś jest na komary. Łapacz snów. No i tak jak mówię, te białe, w sumie to nie jest kolor biały, te poduchy mają kolor taki ecru, wygląda na nich wszystko pięknie. I tutaj możemy też sobie poszaleć z poduszkami, bo tak naprawdę na tym odcieniu będzie wszystko fajnie wyglądało. My akurat zdecydowałyśmy się na trochę czerni, szarości, bieli, brudny róż. No i chyba nie muszę Wam pokazywać. Zobaczcie, jakie te poduchy są mięciutkie i wygodne. No szkoda, że nie możecie tego zobaczyć, ale to jest klasa i wygoda sama w sobie. Oczywiście jest kocyk, żeby wieczorkiem się przykryć, jak są chłodniejsze wieczory. Tutaj mamy też takie fajne lampiony. Też kiedyś mnie o nie pytaliście. Jeżeli chodzi o te lampiony, to one są z Biedronki. Już kupowane chyba dwa lata temu, tak mi się wydaje. Kolejne takie piękne flakoniki są ze sklepu Meble Off. I tutaj mamy takie zielone roślinki, kwiatuszki, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
Life is a winding road, no telling where it goes.
Drive.
Kolejne kwiatki, jest też latarenka i wszystko, zobaczcie, w takiej kolorystyce różowo-białej. Moja mama jest specjalistką od kwiatów, także jeżeli chodzi o kwiaty, no to moja mama ogarnia. Zobaczcie, tutaj też mamy lampeczki, bo dużo lampeczek robi wieczorem, tak jak Wam mówiłam, fajny klimat. No i tak jak mówię, uwielbiamy spędzać tutaj czas, naprawdę, czy to poranna kawa, czy to właśnie wieczorem jakieś winko. Jest tu klimatycznie i nastrojowo i zobaczcie, to jest taki zwykły drewniany podest i taki był zamysł od początku, żeby taki pawilon ogrodowy tutaj powstał. Także jeżeli rozmyślacie właśnie, żeby zrobić w ogrodzie takie miejsce, to polecam Wam serdecznie. Robi niesamowite wrażenie, fajnie się w nim odpoczywa i no jest po prostu pięknie i przyjemnie. A tutaj zobaczcie, jesteśmy też otoczeni takimi pięknymi choinkami. Z drugiej strony mamy oczko, co Wam za chwilę jeszcze pokażę.
Really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Kochani, to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, czy tego typu filmiki Wam się podobają. Wydaje mi się, że jest to coś zupełnie innego. Koniecznie zostawcie łapkę do góry, zostawcie swój komentarz. Pamiętajcie też o kodzie rabatowym minus piętnaście procent. Link zostawiam Wam na dole, jeżeli szukacie cudownych mebli, nie tylko ogrodowych, ale też dodatków do domu i wszystkiego, czego dusza zapragnie. Koniecznie zajrzyjcie do linku, który zostawiłam Wam w opisie, bo znajdziecie tam naprawdę przepiękne produkty do domu. Dziękuję za mile spędzony czas, żegnam się już z Wami, pozdrawiam serdecznie, mua, hej, pa pa!